Jedną z takich moich ulubionych książek, do których wracam od czasu do czasu, to jest książka napisana przez znanego myśliciela, filozofa Ericha Fromma. To jest książka pod tytułem O sztuce miłości. Tam w tej książce autor pokazuje, że miłości trzeba się nauczyć tak jak wszystkiego w życiu. Że czasami wydaje się, albo może się wydawać, że potrafimy kochać już samej natury bycia człowiekiem, bycia osobą, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga i to wystarczy. Ale okazuje się, że, że miłości jak wszystkiego w życiu potrzebujemy się nauczyć. Jak mamy dobry dom, jak mamy dobre doświadczenie kochających rodziców, przyjmujących rodziców, to ta lekcja dokonuje się w domu, wśród tych najbliższych, najbardziej znaczących osób, postaci. Natomiast jeżeli są jakieś zaniedbania, jakieś trudności też, jakieś ograniczenia w tej umiejętności kochania ze strony rodziców, to, to później potrzeba wiele wysiłku, wiele pracy, żeby tej miłości się nauczyć, żeby nauczyć się kochać. Też tym nauczycielem jest Chrystus. Od Chrystusa możemy uczyć się tej miłości, ale trzeba jej się uczyć. I Erich Fromm właśnie w tej książce o sztuce miłości podaje taką myśl. Mówi tak: chociaż pragnienie miłości tkwi w ludziach tak głęboko, niemal wszystko inne uważa się za ważniejsze niż miłość. Powodzenie, prestiż, pieniądze i władzę. Niemal cała, niemal całą naszą energię zużywamy na to, aby się nauczyć osiągać te cele, natomiast prawie nic nie robimy, aby nauczyć się sztuki miłości. Czyli popatrzcie, moi drodzy, ile energii poświęcam na wiele różnych innych rzeczy, na wiele innych spraw, a wydaje mi się, że miłość przyjdzie sama, bez jakiegoś wysiłku, bez jakiejś trudności, bez zaangażowania. A przecież nic nie przychodzi samo. Potrzeba wiele siły, wiele energii, bo jak mówi sam Fromm, miłość jest sztuką, czyli potrzeba ciągle się uczyć jej na nowo. To nie jest taki akt rzemieślniczy, że raz coś zrobię, wykonam i to już będzie ładne, to będzie piękne. To jest sztuka, czyli wymaga ciągłej refleksji, potrzeba ciągłego szkolenia, kształcenia się w mądrości, umiejętności kochania. Moi drodzy, takim przykładem miłości To znalazłem ten przykład całkiem właśnie niedawno przypadkiem. Ten przykład miłości związany jest z taką osobą, taką postacią, który nazywany jest aniołem klifu. Anioł klifu to pan Don Ritchie, który zmarł w dwa tysiące dwunastym roku. I pan Don Ritchie mieszkał w Sydney, w południowej części miasta, w takim urokliwym zakątku tego miasta. Jego dom był właśnie położony niedaleko klifu, no przepiękne miejsce, bajeczne miejsce. Przynajmniej tak pokazują fotografie, tak pokazują zdjęcia. Ale moi drodzy, mimo tego, że to miejsce jest takie urokliwe, takie piękne, to też przyciągało wiele osób, które chciały odebrać sobie życie. Bo to jest takie trochę miejsce też na boku, z dala od szumu, zgiełku miasta, szczególnie nad ranem. Tam jest bardzo mało osób, bardzo mało ludzi. I pan Don Ritchie razem ze swoją żoną byli świadkami często takich trudnych, dramatycznych zdarzeń. Widzieli, jak ktoś sobie odbiera życie, jak ktoś rzuca się z tego klifu. I w zasadzie pan Don Ritchie razem ze swoją żoną mogli zostawić swój dom, przeprowadzić się w jakieś inne, bezpieczniejsze miejsce. Mogli nie być świadkami tych dramatycznych zdarzeń, mogli być obojętni na sprawę tych osób, które przychodzą o świcie nad ten klif ze swoją dramaturgią życia i taką trudnością w życiu. A jednak pan Don Ritchie tam został, on i jego żona. I my po jakimś czasie też wypracowali taki system ratowania tych osób. Jak też sami wstawali wcześnie rano, skoro świt i, i przez okno patrzyli, czy ktoś przychodzi, czy ktoś nie przychodzi. Jak widzieli, że ktoś się zbliża właśnie w okolice klifu, już po jakimś czasie widzieli też takie dziwne, nietypowe zachowanie takiej osoby, to pan Don Ritchie szedł w kierunku tego człowieka. Ta osoba zwykle była zaabsorbowana swoimi myślami, tą trudną decyzją, którą podjęła. No i pan Don Ritchie po prostu podchodził do tego człowieka, delikatnie go chwytał za ramię i pytał tą osobę, tego człowieka, czy nie chciałby się napić herbaty. I ta osoba w zasadzie miała już, już cel, wydawało się, już miała tą ostateczną decyzję, ale w takiej konfrontacji spotkania z drugim człowiekiem i taką prostą prośbą, prostą możliwością wypicia z kimś herbaty, nagle te czarne myśli odchodziły i ten człowiek po prostu szedł razem z panem Ritchiem do jego domu. I tam żona już parzyła wodę, gotowała wodę, parzyła herbatę.
Jeszcze w międzyczasie robili śniadanie i po prostu z taką osobą pan Don Ricci i żona rozmawiali o różnych rzeczach, takich ogólnych, że pogoda będzie pewnie dzisiaj ładna, bo tak się zapowiada, że coś dobrego się dzieje w okolicy i warto coś zobaczyć, warto czemuś poświęcić czas. I często też ta osoba miała taką możliwość, żeby się otworzyć przy, przy panu Riccim i przy jego małżonce. Też opowiadała o swoich trudnościach, o swoim bólu i cierpieniu i ostatecznie taki człowiek zmieniał decyzję. Już nie wracał nad klif. I też, moi drodzy, to co jest niezwykłe w tej historii, że pan Don Ricci uratował około pięćset osób. Przez całe swoje życie uratował pięćset osób od śmierci samobójczej, przed śmiercią samobójczą. Właśnie w taki bardzo prosty sposób, oferując herbatę, filiżankę herbaty. To jest, moi drodzy, taki przykład miłości. Miłość w praktyce. I też no, nie da się ukryć, że takim wyrazem miłości, takim praktycznym również wyrazem miłości, to będzie wdzięczność. Bo ta wdzięczność towarzyszyła panu Ricciemu, towarzyszyła jego żonie. Ta wdzięczność utrzymywała ich przy życiu też, żeby pomagać innym, którzy to życie chcą sobie odebrać. I też o wdzięczności opowiada ten fragment Ewangelii, który przed momentem wybrzmiał, o dziesięciu trędowatych, którzy doświadczyli zdrowia za sprawą ratunku Pana Jezusa. Moi drodzy, pewnie jak dobrze wiecie, no w czasach Pana Jezusa trąd to, to była okrutna, straszna choroba. W zasadzie choroba skazująca człowieka na samotność, na izolację. Człowiek chory na trąd był zmuszony unikać jakichś skupisk ludzkich, nie mógł wchodzić do miast. Taki człowiek nie mógł wchodzić do wiosek, rozmawiać z innymi osobami, innymi ludźmi. Jak się zbliżał do jakichś osiedli, to wtedy miał obowiązek wykrzykiwać, że idzie nieczysty, tak żeby inni w międzyczasie mogli się schować przed tym człowiekiem. Czyli to jest taki przykład osób osamotnionych, odrzuconych. I też w tej mentalności Izraela Żydzi wierzyli, że trąd jest nie bez powodu, że jeżeli ktoś choruje trąd, to to jest kara Pana Boga. I że akurat trąd to jest kara za oszczerstwo i obmowę. Czyli w tej mentalności wtedy wierzono, że człowiek trędowaty w ogóle zasługuje na swoją chorobę, na swoje cierpienie, bo on pewnie w życiu bardzo dużo używał oszczerstw i bardzo dużo obmawiał innych ludzi, inne osoby.
I też trędowaty w związku z tym jest takim symbolem, takim znakiem człowieka niewdzięcznego. To jest człowiek, który nie potrafi zobaczyć wdzięczności, bo tylko skupia się na tym, co negatywne, na tym, co toksyczne i to, co trudne, to, co toksyczne, przekazuje innym, przekazuje dalej. Nie potrafi cieszyć się życiem, nie potrafi być wdzięczny. No i nagle tych dziesięciu niewdzięcznych spotyka się z Jezusem i proszą Go o to, żeby On ich uratował, żeby dał im zdrowie. W ogóle sam, sama ta liczba dziesięciu to, to też może być symbolem całej ludzkości, że to jest znak całego świata, wszystkich ludzi, zakwaszonych jakimś właśnie brakiem miłości, brakiem szacunku, respektu do, do innych, do siebie nawzajem. I też sami skażeni też zarażają, czyli ten, ten kwas niewdzięczności przekazują innym, przekazują dalej. No i ostatecznie Pan Jezus prosi, żeby poszli do kapłanów, żeby tam się pokazali kapłanom i, i w drodze zostali oczyszczeni z tego trądu, ale tylko jeden wrócił, tylko jeden wraca. I tylko jeden, moi drodzy, potrafi być wdzięczny i tylko jeden mówi to dziękuję Panu Jezusowi. I dopiero wtedy, kiedy powiedział dziękuję, tak naprawdę został oczyszczony ze swojej choroby, ze swojego cierpienia. Czyli ten proces uzdrowienia tak naprawdę zamknął się wtedy, kiedy zatrzymał tą falę grzechu w sobie, tego bólu i cierpienia, niewdzięczności. Dopiero wtedy, kiedy okazał wdzięczność, został uzdrowiony, uleczony. Moi drodzy, czym jest wdzięczność? Jak można wdzięczność opisać? To um, chociażby w taki sposób, że wdzięczność to postawa, taka życiowa postawa, to emocja, to nastrój, cnota, to nawyk, ale też sposób na życie. Wdzięczność to, to również pewnego rodzaju wewnętrzna predyspozycja człowieka, że mam taką zdolność, żeby być wdzięcznym, żeby też dobro, które jest wokół mnie, zauważać, nawet w każdej sytuacji, nawet trudnej, zobaczyć chociażby ułamek, jakiś kawałek dobra i piękna, czyli pewnego rodzaju predyspozycja, do której jest zdolny każdy człowiek. Wdzięczność polega na świadomości bycia obdarowanym. To znaczy, że też zauważam w sobie różne talenty, zdolności, umiejętności. Nie ma człowieka nieobdarowanego. Każdy z nas ma jakiś dar. Tylko cała trudność, cała też sztuka życia polega na tym, żeby, żeby znaleźć ten dar, który mam. Wydaje się, że jedni mają więcej, inni mniej. Jakkolwiek, moi drodzy. Każdy z nas ma jakiś dar, ma taką możliwość dostrzeżenia w sobie, zobaczenia daru.
Wdzięczność to też zadowolenie z tego, co posiadamy lub co mnie spotkało, co doświadczyłem w życiu. I też, żeby zobaczyć, co posiadam. Czasami może pojawić się zazdrość jako przeciwieństwo wdzięczności, że inni mają więcej. Albo może być taka pogoń, że, że ciągle mam za mało, ciągle potrzebuję coś nowego, potrzebuję coś zmieniać. To jest wbrew wdzięczności. Bo, bo wdzięczność to jest taka radość z tego, co mam. W ogóle to widzę, mam z tym kontakt, mam doświadczenie tego, czym dysponuję. Też wdzięczność to jest przeciwieństwo postawy roszczeniowej. Po prostu koncentruję się na tym, co, czym, co mam, to, to, to wystarcza. I nie jestem wtedy roszczeniowy, że chcę więcej, że domagam się więcej, żądam więcej, żeby mi dawano. I też wdzięczność w końcu to przyjęcie faktu, że wszystko jest darem, wszystko. To, że tutaj jesteśmy, moi drodzy, na mszy świętej teraz, to, to jest dar. To, że akurat wśród tych osób siedzisz, to, to, że to też jest dar. Te osoby są dla ciebie darem dzisiaj, że możesz obok tych osób być, że możemy być dzisiaj razem w ogóle. To jest dar. To jest, moi drodzy, wdzięczność. I chcę was prosić do, zaprosić do takiego małego ćwiczenia, żebyśmy zrobili takie małe ćwiczenie z wdzięczności. I też, żeby to ćwiczenie przeżyć, tak doświadczyć tak w pełni, to pierwsza rzecz, którą, do której was proszę, zapraszam, to usiądźcie tak, jak to jest możliwe, wygodnie. Jak ktoś stoi, to też tak, żeby sobie stanąć tak w miarę solidnie. I tak po prostu spróbujcie sobie w tych ławeczkach tak sobie zająć miejsce na tyle, na ile to jest możliwe, dobrze. I drugi warunek, żeby to ćwiczenie dobrze przeżyć, to zamknijcie proszę oczy. Ja będę miał otwarte, ale wy zamknijcie proszę, tak żeby sobie trochę pójść w świat, swój własny świat, świat swojej codzienności życia. I będę opowiadał wam o różnych sytuacjach, będę mówił o różnych sytuacjach i na koniec każdej takiej sytuacji poproszę was i siebie też, żebyśmy powiedzieli takie jedno słowo: dziękuję. Żebyśmy po prostu podziękowali za tę sytuację. Ale już zamknijcie oczy, wstańcie, usiądźcie sobie w miarę wygodnie i pomyślcie teraz o różnych osobach, o różnych ludziach, takich osobach, które znacie. W ogóle popatrzcie, ile wokół was jest ludzi w takim waszym życiu, nie tutaj w kościele, ale w ogóle w życiu. Popatrzcie też na taką chociażby jedną osobę, nie musi to być tłum, ale zobacz chociaż jedną osobę w twoim życiu. Pomyśl o takiej osobie, która ci w czymś pomogła, która zrobiła coś dobrego dla ciebie. Może to jest jakaś osoba, która powiedziała ci jakiś komplement, zauważyła w tobie coś dobrego, pięknego. To może być osoba daleko z przeszłości, a może to jest osoba sprzed chwili. Ale pomyśl o, o jakiejś takiej jednej osobie albo osobach, y, która coś pięknego, coś dobrego zrobiła dla ciebie w życiu. Teraz w chwili ciszy pomyśl o tej osobie. I teraz powtórzcie, moi drodzy, za mną to jedno mocne, znaczące słowo, ale na głos. Dziękuję. Moi drodzy, ciągle miejcie zamknięte oczy. Teraz pomyśl o, o relacjach. Zobacz te relacje, które są dla ciebie cenne. Może to jest relacja małżeńska, relacja rodzicielska, może to jest relacja twoja jako dziecko, może to jest relacja przyjaźni, koleżeństwa, sąsiedztwa. Ale pomyśl o takiej relacji, która jest dla ciebie wartościowa, znacząca. Pomyśl o tych relacjach. I razem powiedzmy to ważne słowo. Dziękuję. A teraz wydarzenie. Pomyśl, ile w twoim życiu było wydarzeń, za które możesz być wdzięczny, możesz być wdzięczna. Pomyśl chociażby o jednym wydarzeniu, takim, które jest dla ciebie najistotniejsze, najważniejsze. Pomyśl w chwili ciszy właśnie przynajmniej o jednym wydarzeniu. I to jedno słowo. Dziękuję. Moi drodzy, miejsce. Pomyśl o miejscu, w którym czujesz się albo czułeś się szczęśliwy. Pomyśl o takim miejscu, które jest dla ciebie źródłem szczęścia. Mogą to być liczne miejsca, może jedno miejsce, ale właśnie w chwili ciszy pomyśl o takim miejscu, w którym czujesz się albo czułeś się, czułaś się szczęśliwa, szczęśliwy.
I to jedno słowo. Dziękuję. Moi drodzy, cecha charakteru. Ale cecha charakteru, która jest twoją mocną stroną. Pomyśl o jednej mocnej stronie. O takiej cesze, która jest w tobie piękna, mocna, właśnie za którą jesteś wdzięczna, za którą jesteś wdzięczny. To nie musi być nic wielkiego, nawet mała, malutka cecha, ale masz wdzięczność za tą cechę. I to jedno słowo. Dziękuję. Moi drodzy, rzecz. Pomyśl o jednym dobru materialnym, chociaż o jednym dobru materialnym, które sprawia ci radość. Może to być jakiś znów jakiś symboliczny przedmiot, może coś większego, jakkolwiek, ale pomyśl przynajmniej o jednej rzeczy materialnej, która sprawia ci radość, która jest też źródłem twojego szczęścia. Jedna rzecz. W chwili ciszy. I to jedno słowo. Dziękuję. Moi drodzy, na końcu, ale nie ostatni, Pan Bóg. Pomyśl o swojej relacji z Panem Bogiem, o tym, co Ci daje w życiu, jak bardzo Ciebie obdarowuje, albo jak po prostu jest przy Tobie, jak Ci towarzyszy w różnych momentach, w różnych sytuacjach życia. Pomyśl o jednej takiej sytuacji, o takim jednym spotkaniu z Panem Bogiem, które właśnie daje Ci szczęście, daje Ci pokój, wnosi pokój i równowagę życia. Takie doświadczenie bycia osobą zbawioną, uratowaną. Pomyśl o takiej jednej rzeczy, o jednej sytuacji związanej z Twoją relacją z Panem Bogiem w chwili ciszy. I to jedno słowo. Dziękuję. Moi drodzy, popatrzcie, otwórzcie, otwórzcie już oczy. Już, już dziękuję za, za Waszą podróż, Wasz wewnętrzny świat, taki też świat relacji. Moi drodzy, popatrzcie, jak wiele też wdzięczność zmienia w życiu. W ogóle taki kontakt z tym, że jestem osobą obdarowaną.
Zawsze będzie tak w takim poczuciu, że ktoś ma więcej, że ktoś może umie więcej, co byś nie miał, czego byś nie osiągnął, to zawsze możesz więcej. Ale jak zatrzymasz się tu i teraz przy swoim życiu i zobaczysz też, ile w tobie dobra, ile piękna, to, to wdzięczność dużo w tobie zmienia. W ogóle w czym pomaga wdzięczność, moi drodzy? Pozwala skupić się na dobrych stronach życia, czyli koncentruje się na tym, co jest dobre, na tym, co jest piękne. Też wdzięczność pomaga uświadomić obecne w nas piękno, które może wzbogacić życie innych. Czyli mam w ogóle coś do zaoferowania. To moje piękno nie musi zostać tylko we mnie, ale mogę swoim pięknem dzielić się z innymi i mogą inni doświadczać wiele dobra. Też piękno ułatwia przeżywanie trudnych wydarzeń, no bo takie też są w życiu, przed nimi nie uciekniemy, one będą, one są. Ale świadomość bycia obdarowanym też daje taką szansę, żeby mocniej przeżyć te trudne, bolesne wydarzenia związane ze łzami i cierpieniem. Też wdzięczność osłabia przygnębienie. Łatwo popaść w przygnębienie, ale właśnie wdzięczność pomaga z tego przygnębienia wyjść. I też wdzięczność, moi drodzy, uwalnia z hedonizmu. To jest bardzo cenna sprawa, żeby uwalniać się z hedonizmu. Moi drodzy, w kulturze japońskiej jest taki piękny zwyczaj, nie pamiętam, jak ten zwyczaj się nazywa, ale jest taki zwyczaj wdzięczności i też Japończycy w niektórych kręgach właśnie praktykują tą wdzięczność w oparciu o parzenie herbaty. Też możecie sobie takie ćwiczenie zrobić kiedyś, jak będziecie parzyć herbatę, żeby tak bardziej świadomie przeżyć to, to przeżywanie herba-, to, przeży-, przeży-, to przygotowanie herbaty. No bo w pierwszej kolejności to trzeba wziąć, nalać wodę do dzbanka. I to jest moment, że mogę być wdzięczny za to, że mam wodę. W ogóle mam wodę w domu. Nie muszę iść do studni. W ogóle jest woda, nie w oznaczonych godzinach, tylko za każdym razem, kiedy odkręcę kurek, woda leci, jest woda ciepła, woda zimna. Przy okazji można podziękować, można być wdzięcznym za to, że ktoś się postarał w ogóle, żeby ta woda była w moim domu, że ktoś dba o to, żeby to, ta woda była czysta. Ktoś spędza wiele trudnych godzin pracy, żeby zadbać o to, żeby ta woda była dostępna w moim domu. Później jak już nalewam do czajnika tę wodę, no to zaparzam, gotuję tę wodę, no to albo mam czajnik elektryczny, no to mam w ogóle prąd w domu. To nie jest taka oczywista sprawa. Wielu ludzi w świecie tego nie ma, a ja mam prąd. Albo stawiam czajnik na gazie i mam w ogóle dostęp do energii, która pozwala mi tą wodę zagotować. Mogę być za to wdzięczny.
W międzyczasie otwieram szafkę i wyciągam filiżankę, do której, w której przygotuję herbatę. Może to jest filiżanka, którą otrzymałeś czy otrzymałaś w prezencie od kogoś. I ta, ta filiżanka ma dla ciebie wartość emocjonalną i, i możesz podziękować za tę osobę. Jeżeli to jest jakaś taka neutralna, obojętna filiżanka, no to można pomyśleć o tej osobie, która ją wyprodukowała, bo ktoś ją wyprodukował, ktoś pracował na to, żeby ta filiżanka powstała. Ktoś tą filiżankę sprzedał. Od kogoś tę filiżankę kupiłem. Mogę pomyśleć o tym sprzedawcy z wdzięcznością. Jak już mam tę filiżankę, no to sięgam po herbatę. Ktoś lubi taką herbatę ekspresową, ktoś inny woli taką po prostu jako zioło. No i też ktoś sadził tą herbatę, ktoś tą herbatę zbierał, ktoś tą herbatę ususzył, ktoś tą herbatę zapakował w pudełko, ktoś tę herbatę przysłał, żebym mógł ją nabyć, żebym mógł ją kupić. Czyli popatrzcie, moi drodzy, ile elementów wdzięczności. I w końcu ta woda się gotuje, zalewam tę herbatę, ona się parzy i mogę podać sobie albo komuś, mojemu domownikowi, przyjacielowi i możemy razem tę herbatę wypić. Też w takiej atmosferze wdzięczności, że mogę spędzić czas przy herbacie. Moi drodzy, wdzięczność. Jak dużo wdzięczność zmienia w życiu. Zachęcam was, może w tym tygodniu, w tym wielkim tygodniu, spróbujcie może sobie założyć taki dzienniczek wdzięczności. Jakiś mały zeszyt albo jakaś karteczka. I codziennie spróbujcie na koniec dnia sobie, moi drodzy, napisać dziesięć rzeczy, za które jesteście wdzięczni. Nie jedna rzecz, bo dwie to za mało, trzy też to za mało, a dziesięć to już zmusza do myślenia. I na takiej małej karteczce czy w zeszycie zapiszcie sobie dziesięć rzeczy, za które jesteście wdzięczni i codziennie, od niedzieli palmowej do niedzieli zmartwychwstania, wypisać sobie takich dziesięć rzeczy każdego dnia, za które jesteś wdzięczny, za które jesteś wdzięczna. To, moi drodzy, otwiera pewną perspektywę i poszerza taki kąt widzenia, że nagle to moje życie jest, jest piękne, jest spełnione i w tym życiu jest wiele miłości i mogę się dzielić tą miłością i mogę tą miłość przyjmować. Czyli ratuję i jestem ratowany. Wtedy łatwiej zobaczyć drugą osobę i drugiego człowieka. Moi drodzy, na koniec tych rekolekcji życzę sobie i wam właśnie takiego doświadczania ratunku ze strony Pana Jezusa, żebyśmy widzieli przez swoją wdzięczność Boga w nas, Boga w naszym życiu, Boga, który nas ratuje. Też z taką wdzięcznością za Jego krzyż, za dar Jego cierpienia, dar Jego zbawienia, za to, że, że zgodził się, żeby nas zbawić, że zgodził się na to, żeby nas uratować. Jak z taką wdzięcznością spojrzę na ten znak zbawienia, to też z większą wdzięcznością popatrzę na swoje życie. Doświadczę bycia uratowanym i będę zdolny ratować innych. I wtedy w tej grupie może trędowatych okaże się, że to właśnie będę ja, który wracam.
do Jezusa, żeby Mu podziękować. Zatem, moi drodzy, bądźcie tymi, którzy doświadczają ratowania Pana Jezusa i też ratujcie tych, których spotkacie w waszym życiu. Amen.